Dzień dobry Państwu, witam na kanale Do Rzeczy. Jestem w takiej trochę dziwnej roli, bo z jednej strony jestem gospodarzem, ale też uczestnikiem dyskusji, no i trochę gościem, bo drugim gospodarzem i drugim gościem i drugim uczestnikiem dyskusji jest Łukasz Warzecha, także w zasadzie trudno powiedzieć, w jakiej dokładnie roli występujemy, ale powiedzmy, że występujemy w roli dyskutantów. O.
Witam Cię, Pawle, w takim razie jako współgospodarz i witam również Państwa. No i mieliśmy porozmawiać o tym, czy w Polsce możliwy jest realizm polityczny.
Tak, bo to pomyślałem sobie, że to jest w tym sensie dobry temat, że wiele osób, które, z którymi sam rozmawiałem, tym myślę, że masz bardzo podobne doświadczenie. Kiedy słyszy realizm, to zawsze ma w tyle głowy coś takiego, no, że to jest taka forma nihilizmu, że jeśli ktoś mówi o realizmie w polityce, to znaczy, że nie mają żadnych wartości, że, to, że on w zasadzie jest tylko wyłącznie kieruje się jakimś egoizmem, że to jest skrajnie niemoralne, że w związku z tym w Polsce realizm jest gdzieś całkowicie na marginesie tej naszej romantycznej przeszłości, romantycznego myślenia o polityce, że w ogóle nie wolno być realistą, bo to jest niemoralne. Nie wiem, czy masz podobne doświadczenie, ale bardzo często się z tym stykam.
Odpowiem Ci anegdotą, bo anegdoty zawsze dobrze się sprzedają.
O.
Otóż, jak wiesz, przyjechał dopiero co do Polski premier Indii. No Indie, super ważny kraj z punktu widzenia tego, co się dzieje w tej chwili globalnie na świecie. Niektórzy twierdzą, że już nawet pierwsza, a nie druga gospodarka świata, gigantyczny potencjał ludnościowy, no i jeden z rozgrywających w tej ogromnej grze pomiędzy, umownie mówiąc, wschodem a zachodem, czy jak niektórzy mówią, północą a południem. No i doszło do takiej sytuacji, że premiera Indii witał pan wiceminister Bartoszewski na lotnisku. W związku z tym powstała kontrowersja, czy to jest wystarczająco wysokiej rangi urzędnik, żeby witać premiera Indii. Ta kontrowersja się rozlała również na portalu X. Ja tutaj nie rozstrzygam, czy wystarczająco wysoko usytuowany witający, czy nie, nieważne, ale chcę powiedzieć o wpisie jednego z moich obserwujących na, na Xie, który napisał tak. I bardzo dobrze, że to był tylko wiceminister, bo Indie od dawna współpracują z ruskimi. I to jest <laughs> właśnie, i to jest właśnie dokładnie, dokładnie ilustracja tego, o czym ty mówisz.
No właśnie.
Czyli nieważne jest to, co my możemy z Indiami ugrać, nieważne jest to, jakie możemy korzyści wyciągnąć z tego spotkania. Może żadnych nie będzie, no ale rozumiem, że jeżeli premier Indii przyjeżdża, to przecież nie tylko po to, mam nadzieję, żeby ładnie na zdjęciu wyglądać. Ważne jest tylko to, że jest to niemoralne, a w ogóle najlepiej jakby go tam pies z kulawą nogą nie witał, tylko jakby wyszedł, zobaczył, nikogo nie ma, wrócił do tego samolotu, wsiadł i odleciał, no bo przecież oni współpracują z ruskimi.
I to jest chyba bardzo dobra ilustracja tego zjawiska, o którym mówisz.
No tak, bo to, jest, to dokładnie pokazuje to, że ludzie, ludzie, ogół Polaków kieruje się tak mocno takimi uczuciami, emocjami, że nie jest w stanie myśleć o polityce w kategoriach racjonalnych. No bo, bo jeśli tak będziemy myśleli, że każdy, kto, w cudzysłowie, współpracuje z ruskimi, jest tym samym wykluczonym, zrozumiem, z takiej debaty i z normalnego traktowania, no to bardzo szybko się okaże, że my zostaniemy, tylko zostanie Polska, może kraje bałtyckie, no i Stany Zjednoczone i Wielka Brytania. W zasadzie wszyscy inni w jakimś takim czy innym zakresie można im przypisać jakieś kontakty albo jakiś sposób, albo robienie jakichś interesów, a, a poza tym zaraz się też okaże, że nawet ci, co do których myślimy, że oni są tak całkowicie moralnie zaangażowani, to też jakieś interesy mają i też jednak coś załatwiają na boku. To jest straszliwe, znaczy to jest rzecz, która mnie zawsze interesowała, zastanawiała, jak to jest możliwe, że, bo, bo my mówimy z jednej strony o ludziach i o społeczeństwie, ale mówimy też o elitach politycznych. No bo jednak jest tak, że to, jak ludzie myślą, w dużym stopniu zależy od tego, jak są nauczeni myśleć przez polityków, którzy ich reprezentują, tak? Jeśli na przykład w Polsce tak powszechnym potępieniem, teraz to się trochę zmieniło, bo myślę, że to jednak czas sprawia, że, że zdrowy rozsądek zaczął do ludzi docierać. Znaczy tak, ten, ale, ale w pierwszym okresie po wybuchu wojny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, no ta skala emocji proukraińskich i antyrosyjskich była tak silna, że jakakolwiek, jakiekolwiek zadawanie pytań, wątpienie, czy jakaś decyzja jest słuszna, czy nie, no była traktowana wyłącznie jako niemal przejaw zdrady, prawda? No, zastanawianie się na przykład, czy warto wprowadzać sankcje, albo jakie konkretnie sankcje i czy na przykład wprowadzając sankcje na Rosję, należy brać pod uwagę własne interesy danego państwa, czy nie należy tego robić. No w Polsce myślenie w tych kategoriach, że sankcje na Rosję y, mogą na przykład zaszkodzić nam samym i że w związku z tym należy rozważyć, czy to jest roztropne działanie, już było traktowane jak akt niemoralny. Prawda?
No, można powiedzieć, że w Polsce to w ogóle jest od e, ściany do ściany. To jest bardzo moim zdaniem charakterystyczna cecha polskiej polityki, bo przecież jak przypomnimy sobie, no na przykład jak to chyba pan świętej pamięci Andrzej Wajda zapalał świeczki na grobach czerwonoarmistów, prawda?
No tak, tak, tak.
I wtedy to nie była kooperacja z Putinem. No dzisiaj pewnie tak by to zostało mm, ujęte, chociaż nie wiem, czy gdyby Andrzej Wajda to robił akurat, to pewnie była jakaś próba ominięcia i...
No, byłoby takie opisanie tego, że miało całkiem inne znaczenie niż miało.
Ale to, co wydaje mi się bardzo ważne w twoim wstępie, co, co powiedziałeś, że mm, wiele osób widzi realizm jako postawę skrajnie niemoralną. I to jest źródło tego nieporozumienia. Czyli branie kategorii, które dotyczą relacji między ludźmi i przenoszenie ich na relacje między państwami. No, ktokolwiek się zetknął z realistyczną myślą mm, politologiczną, to wie, że jest to kompletne nieporozumienie, co nie znaczy, że w stosunkach międzynarodowych nie ma moralności, tylko można powiedzieć, że ona jest trochę inaczej zarysowana, czyli podstawową Podstawowym probierzem moralności polityka jest to, czy on potrafi zadbać o własne państwo i o własny naród, a nie to, czy się kieruje ogólnymi moralnymi zasadami. Więc yy, wydaje mi się, że tego bardzo duża część nie rozumie i oczekuje, że te zasady, które obowiązują nas w relacjach z ludźmi, będą przenoszone zupełnie bezpośrednio jeden do jednego na relacje między państwami. Stąd zresztą takie określenia jak nienawiść wobec Rosji, nienawiść wobec Ukraińców, miłość do Ukrainy, miłość do Stanów Zjednoczonych. No, to są uczucia, które owszem działają na poziomie międzyludzkim, ale absurdem jest nazywanie tymi słowami relacji między krajami.
No właśnie, bo ja wracając do tej części, nazwijmy to takiej podstawowej, czy bardziej fundamentalnej tej naszej dyskusji, ja uważam, że paradoksalnie realistyczne podejście do polityki jest wyjątkowo moralne. Dlaczego? Ponieważ polityk kierujący się realizmem jest zdolny dostrzegać rzeczywistość i w związku z tym postępuje w sposób znacznie bardziej odpowiedzialny i ostrożny niż ktoś, kto daje się ponieść emocjom i uczuciom, bo wtedy, jakby to powiedzieć, on może sam się czuć moralnie spełniony i może się, się czuć dobrze, ale wspólnota, której powinien służyć, jest, czy może być w ten sposób zagrożona. No mamy tego, cała polska historia <laughs> jest usłana wręcz tego typu decyzjami, to znaczy decyzjami podejmowanymi przez ludzi, którzy kierowali się być może wspaniałomyślnymi, wspaniałymi intencjami, chcieli dobrze, walczyli o wielkie ideały, ale nie brali pod uwagę tego, że, że, że ryzykują albo że wskutek ich decyzji może ucierpieć cała wspólnota. Krótko mówiąc, albo co jest też bardzo istotne, nie brali pod uwagę tego, <clears throat> że no nie można mierzyć sił na zamiary, tak? To znaczy, że trzeba dostosowywać swoje działania do swojej pozycji, do tych kart, które się ma, które się ma w ręku. Jest takie pojęcie, to jest takie pojęcie od czasów świętego Augustyna ordo caritatis, prawda? To, to ordo caritatis oznacza, że w pierwszej kolejności bierzemy pod uwagę korzyści czy dobro naszej wspólnoty. Dopiero później, jeśli możemy, możemy też pomagać innym. W związku z tym, jeśli polityk odpowiada za, za na przykład swój naród, czy swoje społeczeństwo, czy swoje państwo, pierwszą i podstawową rzeczą jest to, że on nie może ryzykować losem swoich obywateli dla spełnienia swoich, nazwijmy to, ideałów moralnych, swoich zachcianek i tak dalej. No, przynosząc te ogólne rozważania na kwestie wojenne, o których tutaj żeśmy mówili, mnie na przykład, szczerze mówiąc, szokowało na samym początku, kiedy wybuchła wojna, łatwość, z jaką polscy politycy, i mówię tutaj i o politykach PiSu, i o, później o politykach Platformy, no szafowali wręcz, tak, ja tak na to patrzyłem, tym, co wydaje mi się wartością nie, no, niezbywalną, nienegocjowalną, czymś takim jak, nie wiem, bezpieczeństwo polskiego państwa, jak to, że istnieje coś takiego jak, jak, jak naród polski, który stanowi pewną jednolitą grupę, pewną jednolitą tożsamość i jak łatwo im przychodziło myślenie, a to jest w zasadzie coś, co, co można postawić, bo można zawsze zbudować coś ważniejszego, jak na przykład, nie wiem, te, pamiętasz te projekty polsko, tej, tej, u, tego Ukropolu słynnego, prawda, które niektórzy głosili i głosili to tak łatwo i tak prosto, jakby się w ogóle nie zastanawiali nad potencjalnymi kosztami i ryzykiem tego, te, tego typu działania.
No, oczywiście. No, ja pisałem do ostatniego numeru do rzeczy tekst o Viktorze Orbanie i bardzo ciekawe jest to, jakie reakcje są na to, co Viktor Orban mówi, to znaczy w Polsce reakcje.
Mhm.
To znaczy, po pierwsze, w ogóle nie przyjmuje się do wiadomości tego, że Viktor Orban patrzy z optyki węgierskiej, która oczywiście nie może być jeden do jednego przeniesiona na Polskę, to jest zupełnie jasne, bo my mamy inną sytuację, inną historię, ale można przenieść sposób widzenia interesu węgierskiego. No więc ten sposób widzenia węgierskiego interesu, o którym mówi Orban, wywołuje w Polsce na ogół głęboki sprzeciw. Właśnie jako taki bardzo niemoralny. Faktem jest, że Viktor Orban jest jednym z tych polityków, którzy bardzo wprost mówią o realizacji tego interesu, bo są też politycy na Zachodzie, którzy nie mówią tego wprost, którzy ubierają realizację faktycznie własnego interesu w bardzo piękne formuły. No tak na przykład jest z politykami francuskimi, tak się zachowuje Emmanuel Macron, który ma usta pełne wspaniałych frazesów o jedności, braterstwie, prawa, tak.
Prawach człowieka, jedności, tak, tak, tak.
Natomiast w praktyce no, realizuje dosyć brutalnie francuski interes, to oczywiście tak, jak go, on go rozumie, bo to też można by się zastanawiać, czy to rzeczywiście jest francuski interes. I, I wtedy jest zachwyt nad tym, kto retorycznie tam oddaje pokłon właśnie temu pięknoduchostwu, a potępienie w Polsce dla tego, który, tak jak Viktor Orban mówi dosyć wprost. Przy czym to jest w ogóle bardzo ciekawe, że to mówienie wprost o realizacji węgierskiego interesu właściwie bez sentymentów sprzedaje się dobrze cały czas w społeczeństwie węgierskim.
Mhm.
Natomiast w społeczeństwie polskim wydaje się, że to się w ogóle nie sprzedaje. No i tu by można się zastanawiać, gdybyśmy mieli ten program trwający nie kilkanaście minut, ale kilka godzin, nad tym, skąd to się historycznie wzięło i gdzie szukać korzeni takiej postawy.
Ale to moim zdaniem bardzo dobrze opisałeś w tym swoim tekście, który zresztą polecam Państwu do rzeczy. Mianowicie, bo ja też, też się zastanawiając nad tym, jak to się dzieje, że wypowiadanie tych samych albo bardzo podobnych, oczywiście przekładamy sytuację węgierską na sytuację w Polsce, prawda? Wiemy, że to jest pewna analogia, nie ma nigdy jeden do jednego. I dlaczego jest tak, że, że ten sposób myślenia, który na Węgrzech sprawia, że setki tysięcy ludzi demonstrują na rzecz poparcia dla Orbana, W Polsce jest traktowany niemal jako przejaw zdrady narodowej, tak? Niemal jako forma jakiegoś totalnego nihilizmu, służalstwa, wręcz. No i ty i ja żeśmy się spotkali z tym, że jak coś takiego się mówiło, to natychmiast się zostawało putinistą, <laughs> albo sympatykiem Putina, albo sympatykiem Rosji, co jest oczywiście kompletnym absurdem. Dlaczego tak jest? Ja zgadzam się z tą analizą, którą, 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 której, którą przedstawiłeś w tym artykule, że moim zdaniem kluczem do tej różnicy jest to, że w dziewiętnastym wieku, kiedy formowały się, kiedy formowała się tożsamość narodowa w, w, w Europie, Polska nie miała własnego państwa. To znaczy, że Polacy mieli na koncie w swojej historii ciąg no, nieudanych, tragicznych powstań. Zresztą moglibyśmy długo rozmawiać o ich sensowności czy, czy bezsensowności, no ale tak czy inaczej, nie mając własnego państwa, w, y, y, uczucie patriotyczne w Polsce wiązało się zawsze z formą pewnego sprzeciwu, z beznadziejnej, beznadziejnej walki. Natomiast Węgrzy mniej więcej od połowy wieku dziewiętnastego, już na pewno od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego, byli współtwórca, współtwórcami imperium, jakim były Austro-Węgry, czyli ponosili odpowiedzialność. W związku z tym ich elity narodowe ponosiły odpowiedzialność za politykę, która to polityka, jak sama jej natura wskazuje, no nigdy nie jest pięknym i czystym pięknoduchowstwem, tylko zawsze się łączy z tym, z tą element, z tym elementem, nie wiem, czasem brutalności, czasem walki, czasem podstępu, do tych wszystkich rzeczy, które przecież też występują. A my żeśmy tego nie mieli, prawda? W związku z tym, nie mając elit, które mają taką długą tradycję państwową, odzyskaliśmy niepodległość, która bardzo szybko później została stracona i w związku z tym no, w polskiej tradycji nie ma tego raison e, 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 stat, prawda, tego myślenia o, o państwie, o, o racji państwa. Znaczy to jest taka kategoria, której, której polscy politycy się po prostu boją, bo uważają, że jak się nią będą posługiwali, to społeczeństwo uzna, że to jest właśnie niemoralne, że są cynikami, obłudnikami, prawda? Myślę, że to jest klucz.
Tak, no rzeczywiście ten wątek historyczny jest ciekawy, ale też jak spojrzymy na to, jak to się przekłada na naszą współczesność, no to niestety przekłada się źle. To znaczy przekłada się, mówiąc wprost, w ten sposób, że my zostajemy frajerami. I jeszcze jedną rzecz bym tutaj dodał, to znaczy o tym, że my mamy taką mentalność, my, jako większość głosujących, większość wyborców, że tego oczekuje i że to jest również w dużej mierze mentalność polityków, to inni, nasi partnerzy, rywale doskonale wiedzą. I to jest problem, dlatego że oni to wykorzystują zupełnie bezwzględnie. Zresztą myślę, że zawsze tak było. No myślę, że jak spojrzeć na genezę trzydziestego dziewiątego roku, to w gruncie rzeczy też byśmy się doszukali takiego dosyć brutalnego i cynicznego wykorzystania takiego podejścia przez naszych sojuszników, Francuzów i Anglików. I dzisiaj się dzieje dokładnie to samo. To jest nasza słabość i ta słabość jest przez lepszych graczy brutalnie wykorzystywana.
No i myślę, że z tym przesłaniem zostawimy Państwa. To jest tylko próbka tego, co będzie można zobaczyć i usłyszeć na kanale Do Rzeczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kanał Do Rzeczy działa dzięki Państwa wpłatom. Możecie nas Państwo wspierać na patronite kropka p l.